Noż kurde mać, co jest? Czemu to pada? Halo, prognoza pogody, dlaczego mnie tak chamsko oszukałaś? Nie miało padać w ogóle dzisiaj, a tylko wyszedłem, zobaczcie, i zaczęło padać. Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku. Zaczyna się on dosyć słabo, nie powiem. No bo naprawdę dzisiaj miała być ładna pogoda. No i sobie mówię, a jest weekend, piąteczek, wolne bloki. Idziemy sobie pojeździć. Czyli widzowie, standardowo jadę sobie do Rumi. Mamy za 23, a ja o trzeciej mam sobie wzięte bloki. Dzisiaj nie zrobię tego samego błędu co zawsze. Jadę sobie do Rumi, tam się zamelduję i tam też, widzowie, widzimy się po przerwie. Co tam się wydarzyło? Co tam się wydarzyło? <laughs> No, dojechałem, widzowie. Ale powiem wam, że dzisiaj są paskudne warunki, jeśli chodzi o nagrywanie. Strasznie wieje i do tego pada deszcz. Czyli takie połączenie, którego ja naprawdę bardzo nienawidzę. Ale spokojnie, w gorszych warunkach się jeździło. Halo, co jest? Rozpocznij sesję, motorbike, wszystko się zgadza. Czekamy na pierwsze zamówienie i widzimy się, jak coś wpadnie. Mam nadzieję. <laughs> Nie no, dzisiaj jest piątek, pogoda taka, jak sami widzicie, to myślę, że będzie dzisiaj dużo roboty. Jest zamówienie z Biedronki. Szkoda, że tutaj wpadło, bo przejeżdżałem tamtą drogą, ale dobra, nieważne. No ciężko się dzisiaj będzie nagrywać mi ten film, widzowie. Pewnie też dużo ujęć będzie wyciętych, bo strasznie wieje, naprawdę. Tak wieje, że ja własnych myśli nie słyszę, a jeszcze w tym kasku tak szumi. Myślę, że motocykliści wiedzą, co mam na myśli, jak się tak jedzie i tak szumi w tym kasku. I to będzie ta Biedronka po prawej. Jako jedyna na razie funkcjonuje tutaj. Nie, nie jako jedyna, bo jeszcze jest tam na Dębogórzu. No i tam w centrum, kurde, koło Abrahama, zapomniałem, jak ta ulica się nazywa. Bo na Tysiąclecia Biedronka jest w remoncie, a tam najczęściej właśnie zamówienia odbierałem. Dobra, jestem na miejscu i to będzie 263. Dzień dobry, 263. Dziękuję bardzo. Ulica Piłsudskiego, 2,7 km. To lecimy. Jak jechać? A skorzystam sobie z tego skrótu. Nawet będzie lepiej, nie? No oczywiście, że tak. Nawet Google Maps mi każe tędy jechać. A to się naprawdę rzadko zdarza. <laughs> Trzeba uważać na ten piasek, bo nieraz tutaj w poślizg wpadłem, jak jeździłem na jednośladach. O. Całkiem spory dzisiaj jest ruch na mieście, jak możecie zauważyć. W sumie godziny szczytu, 15, 16. To zazwyczaj godziny, o których się wraca z pracy, nie? Wow, co to było? Czy ja na tych pasach w poślizg wpadłem? Serio? <laughs> Ale zapachniało. Normalnie takim chlebkiem cieplutkim, świeżutkim. Piekarnia chyba jakaś tutaj była, co po drodze? O Jezus, ale jak ja uwielbiam taki zapach. Ło, dalej pachnie. I tutaj muszę w prawo jechać, tak jest. W lewo.
Chyba kojarzę ten adres. Mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Nie, to będzie to samo co wtedy, widzowie. Ten budynek przede mną. Ja już tutaj kiedyś dowoziłem. Jeśli ktoś śledzi uważnie mój kanał, no to może skojarzyć teraz miejscówkę. To był odcinek, w którym jeździłem hulajnogą i tam mój taki, no, młodszy widz urodziny miał. Jego tata odbierał zamówienie. Może teraz kojarzycie. I pamiętam, że właśnie tam trzeba było od tyłu wjechać. Także robimy to. W tę uliczkę wjechać. No, jesteśmy na miejscu. Dzwonek. <laughs> Który teraz? Jak tu się dzwoni? <laughs> Dobra, zadzwonię bezpośrednio do pana.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty. Spróbuj później.
Błagam nie. Tu wejść nie da się. Czy się da? Nie. Jak ten domofon tutaj się obsługuje? Dwójka normalnie? Nie. Pussy.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty.
Dzień dobry. Do widzenia. To mamy załatwione, zarobiłem 12 zł. Widziałem, że tutaj wpadło kolejne. Padron Gemius Kebab. Co to jest za kebab? A, tutaj to jest, na Piłsudskiego. Minuta stąd. Ładnie. Dzień dobry. Dziękuję. Ulica Dąbrowskiego. Coś mi się pokićkało, bo myślałem, że tam. Tak muszę się zawrócić. Nie wiem, dlaczego on przyhamował, ale dobra. <laughs> Ale fajnie tym ciepełkiem bucha z tego autobusu. Zimą to było zarąbiste, jak jeździłem, pamiętam, na skuterku, jak się tak jechało z autobusem i tym takim cieplutkim powietrzem waliło. Wspomnienia wróciły, widzowie. <laughs> Wow, co tak ślisko jest na tych pasach? Co jest grane? Już drugi raz, widzowie, dzisiaj takie uczucie miałem, jakbym właśnie miał teraz wypaść z tego skuterka. <laughs> Okej, i tutaj w lewo. Tamto osiedle to będzie. Dzięki. Ło, ale mnie zwiało, ty. <laughs> W krawężnik prawie przywaliłem. Szukamy budynku B. Szlaban na szczęście jest taki, że można przejechać. O, zmieściłem się. <laughs> Tu jest 141, tu jest A. No to B będzie tam gdzieś chyba, co? Tak mi się wydaje. Tu jest A. Tutaj będzie B. Znalazłem, łatwo. Teraz muszę strzelić, które piętro. Chyba trzecie to będzie, tak mi się wydaje. No zobaczymy. A nie, tu są 5 pięter jest. To może być jeszcze wyżej. Chwila prawdy. <laughs> Nie trafiłem. <laughs> Piętro wyżej. Ale byłem blisko, to się liczy.
Piętro czwarte.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Już, nie w tą stronę. No i tutaj wpadło 9,61. Kurde, żebym się tak przestraszyło, to lustro za mną jest, a tak kątem oka patrzę, że coś za mną stoi. No. Siema, cześć.
Mogę ten?
Zdjęcie?
No.
No pewnie.
Global wielkie.
Fajnie, fajnie.
Siedzę.
<laughs> Dobra, na razie. Na razie, cześć. O, pozdrawiam widza. 40 minut już minęło, widzowie. Dwa zamówienia i słabo. 21,60. Lepsze to niż nic. <laughs> To co? Widzimy się przy kolejnym. No jest mały problem, widzowie. Tak jadę i mnie rzuca. Już który raz mnie dzisiaj zarzuciło, nie? Powietrza mam mało w przednim kole. Nie jest to flak, ale jest na pewno bardzo malutko i dlatego mnie tak rzuca. Trzeba jechać gdzieś na stację, jakiś kompresor ogarnąć. Teraz muszę pomyśleć, gdzie to najbliższa stacja będzie. Na Janowie. Ja jestem tutaj blisko Janowa. Znaczy jestem ogólnie na Janowie i tam stacje są no już na Hutniczej praktycznie ulicy. To chyba są najbliższe stacje, tak mi się wydaje. No muszę jechać to ogarnąć, bo to nie jest jazda. Dlatego mnie tak rzuca. Tu jest Shell, tam jest Orlen. Teraz pytanie, gdzie lepiej? Tu jest kompresor. Na Orlenie są chyba te automatyczne kompresory, mi się wydaje, do samochodów głównie. Więc chyba będzie lepiej, jak sobie na Shella pojadę, co? Czekaj, kompresor jest tu w tym miejscu. Tak? Jest kompresor? Jest. Tylko tutaj też jest chyba ten... Nie. To jest pranie tapicerki. <laughs> Nie, to nie będzie tutaj. Płyn do spryskiwaczy, zapachy. What the fuck, co tutaj jest, ty? Ile automatów do, nie wiem, czyszczenia auta? No nie gadaj, że nie będzie. To na to wskazuje, widzowie, że nie ma tutaj kompresora. Nie, najgorzej. No nie ma. No nic, to Orlen. Straciłem tylko czas. No i teraz tutaj postoję, bo też będzie ciężko skręcić w lewo. Ja. O, to jest moja szansa. Całe szczęście. <laughs> Jeny, ile szukania, ile walki o to, żeby napompować koło. Teraz pytanie, ile tutaj wichrów chodzi? Zaraz gdzieś na oponie powinno być napisane, co? Jeszcze tak stanąłem, że wentyl jest... A tu, dobra, nieważne. Chciałem już pomarudzić. Nie ma napisane ile wichrów, ale kurde. O, jeszcze troszkę. A ile tam jest na liczniku? Dobra. Sprawdźmy, czy jest git. No kurde, jeszcze chyba będę walił. Tak mi się wydaje. O, jest git. Sprawdźmy jeszcze z tyłu od razu, żeby potem dwa razy nie trzeba było jeździć i szukać kompresorów. Okej.
Tutaj jest git. Ogarnięte. Kolejka się zrobiła do kompresora, widzę. Dobra, widzowie, spylam stąd i widzimy się przy zamówieniu. Jest zamówionko. To jest Subway. No nie cieszy mnie to jakoś bardzo, bo muszę cisnąć, no wiecie, na główną. To jest tam już na Gdynię. Więc to jedziemy. Na Pustki Cisowskie, serio? Czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem, ty? O kurde. Ja nie mogę się tak daleko zapuszczać, bo ja skutera nie mam naładowane. Po tym ostatnim jak jeździłem, nie naładowałem skuterka. To nie jest jakoś daleko, bo to jest Zwierzyniec, co? Leszczynki, Zwierzyniec, kurde. Jaka fajna dzielnica. Ale się rozpadało. Dojechałem tutaj i widzowie, no miałem przed chwilą zamówienie. Nie spojrzałem, jak dalekie i gdzie trzeba jechać. Aż tam obwodnicą do góry. Jak to osiedle się nazywało? Czekajcie. To było dokładnie Zwierzyniec. Fajna nazwa dzielnicy w Gdyni. Ale nie mogłem tam jechać ze względu na to, że musiałbym jechać tą S7, a tym skuterkiem nie mogę tam wjeżdżać. To jest w ogóle niebezpieczne. Jeździć tą obwodnicą takim no dosyć wolnym motocyklem, nie? Z tego co wiem, to chyba nawet nie wolno jeździć, chociaż nie wiem, może się mylę, ale to by było na pewno głupie i nieodpowiedzialne. Także musiałem to anulować i wrócić tutaj. Tak więc tak zrobiłem, widzowie, ale ta pogoda jest naprawdę fatalna. Zobaczcie, co tam idzie. Chmury, co chwilę pada, wieje strasznie, już jestem cały przemarznięty, przemoczony. Masakra jest. To nie jest dzisiaj mój dzień, na pewno nie. Już godzina 16 za mną, czekam na zamówionka i widzimy się za chwilę, widzowie. No w końcu, kurde. Jakieś 20 minut, coś takiego minęło od ostatniego ujęcia i wpadło zamówienie z Pizza Hut. Ło, ale to będzie wycieczka. I znowu na tą Cisową. No co oni chcą ode mnie w tej Cisowej? Nie, no to mi się nie widzi, widzowie, naprawdę. Ja dopiero stamtąd wróciłem. A najgorsze jest to, że ja w ogóle nie ładowałem akumulatora po ostatnim odcinku. Nie chcę się zapuszczać tak daleko. Wiecie co? Mówi się trudno. Jedziemy. Nie chcę drugiego zamówienia przepisywać, bo jeszcze głupiego bana wyrwę i będzie. Namówiliście mnie, wiem, że wy chcecie. I dzisiaj tak jest lipa, naprawdę. Do Pizzy Hut mam 3 km. Łącznie z tamtym, ej, to będzie dystans całkiem spory, mi się wydaje. Jestem zawiedziony, widzowie, to nie ukrywam, bo ja mam zarobione póki co 20 parę złotych. Słabo to wygląda na tle ostatniego odcinka, co? <laughs> Ale dobra, nie poddajemy się, jedziemy. Mamy jeszcze godzinę i 10 minut do końca pracy. Może ta wycieczka teraz do tej Gdyni troszkę uratuje sytuację. A trudno się mówi. <laughs> Jutro też jest dzień, pojutrze też jest dzień. Też sobie pojeżdżę na skuterku. No bo tak jak wam wspominałem, oddaję go w poniedziałek, więc chciałbym jeszcze te 2 dni wykorzystać, bo potencjał jest ogromny. Widzieliście zresztą sami poprzedni odcinek. Właśnie takiego odcinka chciałem, bardzo chciałem, żeby taki odcinek się trafił.
Jak ten poprzedni, gdzie było naprawdę mnóstwo roboty, zamówienie za zamówieniem wpadało. To był idealny test dla skuterka i został on zdany w 100%. Widzieliście sami, jak to pięknie wtedy szło. Dynamicznie, szybko. Nigdzie praktycznie nie czekałem dłużej niż, nie wiem, 5 minut. No powiem wam, że jest ogromny potencjał w takim skuterku i ja naprawdę polecam. No ta ostatnia godzinka, która mi zostanie, no to chyba spędzę ją już na Cisowej, tak mi się wydaje. Bo to nie będzie miało sensu. Jechać teraz na Cisową, dostarczyć zamówienie, no i wracać, nie? Tak mi się wydaje, że to sensu najmniejszego nie ma. Dobra, ja jestem na miejscu, 901 i tu będą pizze na 100%, no. Pizza, pizza, czyli trzeba rozłożyć plecak. Dziękuję. Jeszcze sosy. <laughs> Trzeba je wrzucić do środka. Wszystko jest dobrze pozapinane. Pizza mi nie wyleci? Nie powinna. To lecimy na Cisową. Ulica Sępia to jest, a dystans to 7 km, dodać 3,1, czyli ponad 10 km, widzowie. Wyjdzie łącznie, nie? No i jazda. Chyba dojechałem, widzowie. Ale to była naprawdę konkretna wycieczka, nie powiem. Fajnie, że ta pineska jest tak zarąbiście postawiona. Czyżby to było tu? Ta. Górny przycisk, ok. Dzień dobry, Glovo. Proszę bardzo.
Dziękuję, miłego dnia.
Miłego, do widzenia. Mamy to z głowy, potwierdźmy. I teraz najważniejsze. 22,58, czyli jest dobrze, widzowie. To uratowało dzisiejszy wynik. I wpadło kolejne. O Jezu, aż na Pogórze będzie dostawa z Maka? Czy co to jest? KFC. I to dwa nawet. To czyli jak to będzie wyglądać? Dobra, robimy to. Trzeba oszczędzać piździka teraz, jak najbardziej się da. To pewnie będzie już ostatnie zamówienie, bo jest godzina 17:14. Zanim ja tam dojadę do tych dwóch punktów, to już będzie 18, 100%. Właśnie tego chciałem uniknąć, widzowie. <laughs> Tego chciałem dzisiaj uniknąć. Trzymajcie kciuki, aby mi baterii wystarczyło, bo mam takiego lekkiego stresa, nie ukrywam. Gdybym miał go do fulla naładowane, spoko. To bym się niczym nie stresował. Ale to, że no nie naładowałem baterii po ostatnim, no to jednak jest powód do stresu, tak? Kurde, no nic, oszczędzamy, nie jedziemy na pełnej manetce, powolutku. Może jakoś damy radę, a jeszcze do domu muszę wrócić, pamiętajcie o tym, że do Redy z Gdyni jest kawałek, nie? Ciężko będzie skręcić za pierwszym razem, coś czuję. Chociaż, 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 dawać, dawać. Skręcać, proszę, proszę. Szybko, no już czerwona się zapala. Ja nie zdążę. Chociaż ty... Poczekaj, bo tu... No i udało się. Ha. No nie spodziewałem się tego, że mi się uda.
Jestem już. Ludzi w środku trochę jest, widzę. A tu nie mogę zaparkować, czekajcie, to zostanę. O, w tym miejscu. Idziemy. 260 i 152.
Dwa, a ten drugi jaki? 260?
260, no. Dobra, dzięki.
2, 1000.
Mamy to odebrane. No i teraz najważniejsze. Jaki dystans ja muszę pokonać z tym zamówieniem? Czernickiego ulicę. Dystans tutaj będzie 3,7 km, więc tutaj tragedii nie ma na pewno. Ale to drugie najbardziej mnie martwi. To jest Obłuże, czyli koło portu w Gdyni, nie? Dobrze mówię? Jak mi się coś kojarzy. To w drogę, widzowie. Nic innego mi nie pozostało. A wy trzymajcie kciuki, <laughs> żeby się udało. Żebym wrócił do domu. Zielone, zielone, zielone. No, tak właśnie myślałem, że to pociąg będzie. Ciekawe, ile czasu spędzę, bo wiem, że tutaj na tym przejeździe to potrafi z dobre 20 minut nawet ubyć. Udało się, w miarę szybko. Teraz tutaj się przedostać na drugą stronę. Okej. Sprawnie poszło. O dziwo, aż w szoku jestem. No nie ukrywam, że ten kursik z jednej strony no jest dla mnie bardzo niekorzystny, ale z drugiej strony, widzowie, on uratuje mój dzisiejszy wynik i będzie chociaż te 20 zł na godzinę, więc powiedzmy, że no strasznej tragedii nie będzie. To droga już otwarta. Rok temu pamiętam, jak tu jeździłem, to rozkopane tu strasznie było. O, zobaczcie tam, geniusze jak jadą na hulajnodze. Ja pierdzielę, tam koło zaraz z tyłu odpadnie. <laughs> Jak się koło tam z tyłu telepało, byście mieli to widzieć. <laughs> O kurde. Jedno zaraz będzie załatwione. 700 metrów zostało. Zobaczymy do tego drugiego, ile będę mieć i od razu zawijam na chatę. Wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że <laughs> tu cały czas jest pod górę. Cały czas ja się wspinam pod górę. No i ten skuter z moją masą, no to zżera dwa razy więcej energii podczas takich podjazdów.
Jak ja tam mam wjechać? Gdzie tu był skręt? Jak ja tam mam wjechać? Jak tu skrętu nie było nigdzie? Gdzieś tam zjazd przeoczyłem czy co? Bo ja naprawdę nie wiem. Jadę sobie tutaj na luzie. I tu był zjazd? Ej, ja tu mam skręcić? Ej, faktycznie tam mam zjechać. I tu w prawo. Zaraz. Jakby nie tu, tylko tutaj, o. Okej. Jeden budynek jest. Co to jest za osiedle? Co to jest za dzielnica? Halo, gdzie ja jestem?
Tutaj.
Dobra, dzień dobry. 113 zł będzie.
O, od razu dam.
Okej. Dobra. O, jeszcze Pepsi.
A, dobra.
I Pepsi, to jest wszystko.
Dzięki wielkie.
Proszę bardzo, do widzenia. Teraz ulica Frezerów, coś takiego tam było. Nie wiem, nie zwróciłem uwagi. O kurde, chcę jak najszybciej to załatwić i wracać do domu, widzowie. To jest 3,2 km. Więc no, baterii mi starczy na pewno, to już chyba nie muszę się niczym stresować. Tu można, tam nie można, okej. To już wszystko wiem. O, i kolejna górka. Jaka mocna, ale chyba nie muszę pod nią podjeżdżać, czy muszę? Nie, to będzie tu. Ole pachnie kiełbaską. Nie chcę drogi zostawić, bo jest wjazd jakiś, to stanę tutaj, o. Dzień dobry. Proszę bardzo.
Dzięki.
Do widzenia. Miłego, dzięki. No i mamy to, widzowie. Ogarnięte. Ja sobie tu poczekam jakieś 7 minut, bo mi się sesja skończy. Nie będę musiał żadnej przerwy brać, a założę się, że jak teraz potwierdzę, to mi ze szperków wpadnie, więc tego bym nie chciał na pewno, bo no i tak stąpam po cienkim lodzie, tak szczerze mówiąc. No moja wina, nie naładowałem baterii, tak. Jeszcze tylko szybko pokażę wam, ile mam do przejechania. 14 km, także teraz macie obraz na to, dlaczego się tak stresowałem. Dobra widzowie, ja sobie tutaj poczekam chwilę, będziemy kończyć. Twierdzone i zarobiłem na tym 23,66. Także dzisiaj, widzowie, wykręcone jest 67,85. Za chwilę sobie to policzymy i będę spylać na chatę. 67,85 podzielić na 3 to wychodzi 22,60 na godzinę, więc no tragedii strasznej nie ma. Wiadomo, to nie jest dobry wynik, ale też mogło być zawsze gorzej, nie? Także w tym filmie to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Do następnego. Cześć!